Siemano wszystkim, z tej strony <clears throat> zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed'a World. Ej, mam nadzieję, że mnie słychać. Zaraz zobaczymy za chwilę, zobaczymy się za chwilę, ja idę sprawdzić, czy mnie słychać. Okej, słychać mnie bardzo dobrze. I e, co w dzisiejszym odcinku? Poczekajcie, tylko się przeteleportuję pod Draga. Znaczy join, joinę się na razie na single playerze. W trybie jednego gracza. czterdzieści pięć, czterdzieści osiem. A i wy ten odcinek oglądacie, jak mnie w domu niestety nie ma. E, co prawda w dzień, dzień, dzień lub dwa dni po wrzuceniu tego odcinka jestem już w domu, także wtedy już zaczynamy normalnie e, nagrywanie odcinków. Zauważyłem, że jak mnie nie ma, to się częściej pojawiają odcinki niż, aniżeli jak jestem. Tak, jeżeli, sorry, jeżeli słyszycie jakieś e, hałasy w tle, oj, za późno. Tak, mam nadzieję, mam nadzieję, że nie ma przez, te, e, przez tą małą liczbę F P S-ów nie jestem zmuszony po prostu, żeby e, nagrywać e, w taki oto sposób. Ła. Mm. To było perfekt w końcu, czy, czy good? Good. Mam nadzieję, że e, jeżeli ten odcinek... Możecie nie krzyczeć? Proszę. Sorry, wybaczcie, to nie było do was. Tylko do osób tutaj w tyle. Zupełnie nie mam pojęcia, dlaczego mam dwanaście F P S cały czas. Spróbuję może coś zrobić za chwilę. Eee, więc pojedziemy sobie B M W M trzy G T R. Niech się, no. Chciałem powiedzieć, że tylko niech się załaduje.
Dobra, poczekam, aż się załaduje tutaj teren. Dobra, wiecie co? Robimy cięcie. Zobaczymy się za chwilę, jak coś poogarnę trochę. Okej, mam nadzieję, że będzie lepiej. No, jest odrobinę lepiej teraz. Czekajcie, pojedziemy sobie tylko jakiś zwykły sprint. E, join. E, na trybie multiplayer, wyszukaj mi, niech tu mi wyszuka graczy. Nie, nie no, nadal jest tak mała, taka mała liczba F P S ów. Zupełnie nie mam pojęcia dlaczego. E, musiałbym może komputer zresetować. Nie mam ochoty tego robić, także tutaj niestety, niestety będzie no, mała liczba F P S ów, także ten odcinek będzie piętnasto-trzynastominutowy. No, you are in Kiwi for multiplayer race. You left even Kiwi. O, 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 zwiększyła się liczba F P S ów. Lions. Tak, wybaczcie, że jeżeli słyszycie jakieś odgłosy w tle, no ale po prostu yy, jest to spowodowane tym, że ja dzisiaj wyjeżdżam od dzisiaj o dziesiątej, o dziesiątej w znaczeniu dwudziestej drugiej. Jest po prostu taki upał, jest trzydzieści jeden albo trzydzieści, trzydzieści jeden jakoś tak stopni w cieniu. Więc e, no, siedzenie nawet w domu, gdzie o wszystkie okna są uchylone, nawet te od strony cienia, nie jest przyjemne. Eee, także, o, a co to są białe obok mnie? To jest Miura koncept czy o... Tamto co minąłem? Bo to przede mną to wiem, że to jest Lexus, Lexus L F A. Eee, a jak się zastanawiacie, dlaczego mam osiemnaście, numer osiemnaście na ee, samochodzie z tyłu, na bagażniku, to jest to spowod... To co za pitka? Spowodowane tym, że mam... E... O matko, dziewięć... O, trzy, przez chwilę wpadło, spadło do zera. Nie wiem, mam nadzieję, że wy tego nie widzicie. Jeżeli wy widzicie to... Jeżeli widzicie to, to wybaczcie. Mm, nie wiem zupełnie, od czego to jest zależne. Eee, no po tym odcinku, chociaż nie no, nie mogę zresetować komputera po tym odcinku, bo mi się aktualnie, jak to nagrywam, przesyła mi się jeszcze jeden. To znaczy poprzedni. No.
No. No co za... Eee. Zaczęło mnie już wynerwiać. No. What the hell is going on? N F S W zero zero siedem. Okej. No nie, to jest Hastings. Na Hastinga to ja na pewno nie będę jechał. No okej, niestety jeszcze tylko około ośmiu minut do końca odcinka zostało. A i tak jak już wam powiedziałem, na końcu tego odcinka będziecie mieć... E, na końcu tego odcinka macie właśnie... E, czekajcie. Będziecie mieli parę screenów. Czekajcie, ja sobie tutaj odpalę w tle pewną rzecz. Oj, nie to chciałem. E, już się wyścig, wyścig zaczyna. Tak, tutaj się nie patrzę, co prawda na... A, bo ja się muszę zalogować. Dobra, to później. Eee, tak jak już mówiłem, sorry, że jeżeli, jeżeli widzicie taką malu, mniejszą liczbę F P S-ów, e, to jest to spowodowane tym właśnie tym programem. E, kij wie, dlaczego to się zaczyna tak robić. E, I nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem ostatni wyścig na odcinek. E, a, tak jak widzicie na single player, na pojedyn-, au! Na trybie jednego gracza jestem na ostatni. Um, no dobra, no akurat już taki ostatni to ja nie jestem, ale chodziło mi o to, że byłem ostatni. Jak to zacząłem mówić, to byłem ostatni. A teraz, a teraz jestem przedostatni, ale gościu pojechał pionowo. Lamborghini Gallardo. No, wykręcaj stąd. E, nie wiem, czy się pojawił jeszcze... E, jeszcze jeden, oprócz tego jeszcze jeden, albo jeszcze dwa, oprócz tego. E, bo chcę, nie wiem, czy zdążę to po prostu zmontować, więc... E, Mam nadzieję, że nie widać tego, ja to zobaczę po prostu przy obróbce, znaczy przed obróbką, czy to się da w ogóle upublicznić. Jeżeli się nie da, no to, no to lekka lipa. Bo chcę to, chcę to upublicznić, ale z tego co pamiętam, to program do montażu mi nie... No widzicie jakie błędy? Nie ucina, znaczy stara się zrobić jakoś jak najpłynniej grę. Nie wiem, czy nie zwróciłem uwagi, czy wy, czy, a, ba, ba. Czy wy, czy wy widzicie kursor myszki teraz w grze, znaczy na odcinku. Yy, czekajcie, było trzydzieści, dziesięć minut trwa. Póki co łodycy. Nie to, to chciałem. Teraz sobie zmienimy na Mazdę. Spróbujemy ją trochę ulepszyć. Customization, ee, performance. Bodajże to jest performance. Performance. Inventory, silnik, d, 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 d. Aha, bo ja to wszystko posprzedawałem. Ech. A ja mogę tutaj coś kupić za Speedwash? Nie, nie mogę. Silnik. Eee, najlepszy U sto cztery tysiące siedemnaście. Hmm. Wiecie co? Zrobię to w ten sposób, że sprzedam jeden samochód, którym e, bardzo rzadko jeżdżę. I... Hmm. Przecież wiecie co? P, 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 mam tu jakieś części. Dobra, ten sprzedaję. Niestety. Yy, Mazda, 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 Mazda. No nie ten. pięćset tysięcy bym go sprzedał. Łohoho. Sprzedam ten samochód, co prawda za zero. Yy, Pam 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 baram pam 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 baram baram pam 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 pam. I ulepszymy sobie, może sprób-, spróbujemy przynajmniej ulepszyć Pagani Zondę e, do klasy S. Albo to Audi, no, nie, nie wiem. Tak, to Audi sobie ulepszymy trochę, bo to bodajże jest w klasie S. No co prawda widzę, że już się kończy czas na odcinek, ale... Ee, sto sześć tysięcy. Uuu, Walrus. Finish, zapis. Tak, ja muszę to robić w ten sposób, bo mi się uda. O, achievement get. Pro Tuner. Force inject injection. Finish, force injection. Nie wiem, czy mi kasy wystarczy. Jeżeli nie wystarczy, to po prostu nie, nie, nie mm, ulepszę wszystkich rzeczy. Force injection to jest trans coś tam. Ale jak widzę, czterogwiazdkowe rzeczy są w sklepie już. Tak, robię to specjalnie, żeby zapisać e, zmiany, które są aktualnie zrobione w e, Audi. Mm, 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 mm. Suspe-, suspension. Nie wiem, ile to kosztuje. sto dziewięć tysięcy. Damn it. Finish. Zapisz. <laughs> Finish, zapisz. Dobra. Wiem, że to mało pasjonujące jest yy, patrzenie, jak sobie tuninguje Audi. siedemdziesiąt cztery. Tires ile kosztuje? Może mi kasy nie wystarczyć. Jejejejejejejejej. Mam rację, że mi nie wystarczy na to ostatnie? Nie. Bo chcę jeszcze załadować tylko tą ostatnią część, no. Szybciej się ładuj. Ej. Ale to nie jest to. No to też mogę sobie zobaczyć, czy w inwentarzu coś mam. Tak. Czy w inwentarzu mam coś, co mogę sobie zamienić? Opony. Znaczy koła, mam na myśli.
A takie są ładne. Znaczy mi się podobają. Nie wiem jak to wam, ale mi się podobają. Niebiańska neon, niebie, nie, niebieska, niebie... Blahaha. Ten bardziej chyba pasuje do niego. Znaczy, no zacznijmy od tego, że w ogóle do niego neony nie pasują, ale... Tutaj do niego na pewno raczej ametystowe, aniżeli zielony. Yy, żadne do niego nie pasują. Eee, license pack. Install. Tego sobie nie będę instalował. Albo wiecie co, zainstaluję sobie to. Ale widziałem, że to nie tutaj wszedłem, gdzie chciałem, tylko chciałem tutaj wejść. Yy, break. Breaks, breaks, breaks. Czekajcie, zjadę na sam dół. No serio, na trzygwiazdkowym nie tylko stać. Krrr. O jedną się podniosło. Mam pakiet obniżający jeden, także... Znaczy, tfu, wróć. Pakiet obniżający trzy. Eee, to, czyli będziemy kończyć odcinek. Ja tutaj się przy was jeszcze wezmę achievement. Achievement, czyli osiągnięcie. Tłumaczę na polski. P, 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 gdzie to jest? Okej, it's over here. No serio? A czekajcie, dziesięć, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy kasy. <gasps> I to ja sobie mogę zakupić? Czy nie mogę sobie zakupić? Mogę kupić tą część do, do tego Audi, czy, czy nie mogę? Eee, customize, custom ma coś tam, eee, performance, eee, brake, bracket. Ojej, mogę sobie zakupić. Co prawda o jeden mi się podnosi, no ale lepsze to niż nic. Light bracket. No, wyłazimy z kryjóweczki. Ale tu gorąco jest, matko kochana. Uff. Pamiętam tą trasę jeszcze tutaj z A sześć się poznałem. Mniejsza. Dobra, więc e, w tym odcinku z Need for Speed Worlda to było na tyle. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym... Ble, ble. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć!